Wiesz, czego możemy się nauczyć od Anny i Symeona, skądinąd sympatycznych staruszków z dzisiejszej Ewangelii? Tego, w jaki sposób odczytywać rzeczywistość oczami samego Boga. Co mam na myśli? Chodzi o pewną taką wewnętrzną zdolność, żeby na wszystko, co się dzieje dookoła, patrzeć oczami samego Boga. Ta postawa nie bierze się znikąd. Anna i Symeon spędzili wiele lat, modląc się i będąc obecnymi w samej świątyni. Mieli twarz zwróconą ku Bogu i kierowali do Niego swoje modlitwy, myśli, rozważali Słowo. I kiedy przychodzi Józef z Maryją i małym Jezusem, pośród wielu innych osób, które w tym momencie przychodzą do świątyni, być może także ofiarować swoje dziecko, właśnie ta wewnętrzna postawa, ta wrażliwość serca pozwala Annie i Symeonowi zauważyć, że w tym dziecku jest coś niezwykłego. Symeon wypowiada bardzo ciekawe słowa, kiedy widzi Jezusa. Teraz, o Panie, pozwól odejść swojemu słudze w pokoju. Symeon wie, że dopiero teraz, kiedy spełniła się obietnica, że zobaczy Mesjasza, może odejść. Te słowa Symeona powinny być słowami, które każdy z nas mógłby wypowiadać każdego wieczoru. Wiesz kiedy? Właśnie wtedy, kiedy to słowo usłyszane, przemyślane, przyjęte sercem, spełni się w twoim życiu i wieczorem w zgodzie ze swoim spokojnym sumieniem możesz powiedzieć tak jak Symeon: teraz, o Panie, pozwól mi odejść na spoczynek. Ale właśnie tylko wtedy, kiedy to słowo, które Bóg wypowiedział do ciebie, spełni się w twoim życiu.